Biedronka codziennie wyższe ceny. Dziś nowa dostawa od bankrutów. Nowy laptop firmy śmieci z wysypiska z zepsutym ekranem. Karta pamięci 1 MB. Czas baterii 1 sekunda, ładowarka się zapala. Kosztuje 400 zł i 99 groszy. Lubisz gry? To coś dla ciebie. Nowa płyta Piwo Craft na Windows XP. Po włączeniu jej wyskakuje błąd. Kosztuje tylko 1000 zł. Chcesz nowy kibel? Kup kibel z Lidla. Ukradliśmy go wczoraj. Raczej kupiliśmy. Wydobywa przyjemny zapach. Kosztuje 9 bilionów 999 miliardów 999 milionów 999 tysięcy 999 groszy. A teraz dla Włochów. Kiełbasa włoska. Twarda jak kamień, po jej zjedzeniu damy ci bilet do dentysty za darmo. Kiełbasa kosztuje 10 tysięcy złotych. Dziękujemy za obejrzenie tej reklamy. Sayonara Barbara się. Biedronka codziennie wyższe ceny, zapraszamy.